Podczas ceremonii przyjęcia. Ze względu na jej historię z Mitsuo, głównie z jej nawykami prześladowania i nadmiernie obsesyjną miłością do niego, Kouko jest zawsze unikana przez Mitsuo. Relacje. Banri Tada Kouko po raz pierwszy spotkała Banri przed wejściem do kolegium, gdy miała uderzyć Mitsuo Yanagisawę bukietem róż po ceremonii przyjęcia na studia. Banri uważał ją wówczas za atrakcyjną, ale nic do niego nie czuła. Kouko początkowo spędzała czas z Banrim, mając nadzieję na zbliżenie się do Mitsuo, ale szybko staje się zrelaksowana, miła i szczera w swoich uczuciach do niego. W siódmym odcinku Golden Time zostają oficjalną parą. Jednak gdy pierwotne wspomnienia Banriego zaczynają zastępować jego obecne wspomnienia, zrywa z nim, nie mogąc znieść widoku, jak jej chłopak zapomina o ich związku. Jednak nie waha się przyjąć go z powrotem, gdy on znów ją pamięta. Mitsuo Yanagisawa Mitsuo jest przyjaciółką Kouko z dzieciństwa. Jest w nim obsesyjnie zakochana, ale on ją odrzuca i unika. Po tym, jak Mitsuo wyznaje, że jest zauroczona inną dziewczyną, rezygnuje z bycia z nim tylko po to, by zakochać się w Banri Tada. Później pozostają przyjaciółmi, chociaż obrażają się nawzajem i cały czas się kłócą. Hinami Oka Kouko początkowo nienawidziła Hinami, ponieważ zaprzyjaźniła się z Mitsuo, a w napadach zazdrości obrażała ją i wyśmiewała. Jednak zachowanie Kouko nie wynika z Mitsuo, tak naprawdę zazdrości tylko Hisami o jej talent do nawiązywania przyjaźni, z czym ma problem. Trend wyśmiewania jej trwa, ale ostatecznie zaczyna się do niej przyzwyczajać, mimo że odmawia otwartego nazywania jej przyjaciółką. Niezależnie od jej zachowania, dobrze się bawi z Hisami, często jej pomaga i swobodnie dzieli się z nią problemami osobistymi.